Jak zamontować klimę, żeby to w ogóle działało? W tym odcinku dowiesz się,
Jak i gdzie umiejscowić jednostkę wewnętrzną?
na jakie szczegóły zwrócić uwagę podczas montażu
Kiedy instalacja jest poprowadzona poprawnie?
oraz co może pójść nie tak podczas instalacji.
Na potrzeby dzisiejszego odcinka montaż omówimy na przykładzie klimatyzatora ściennego, czyli najpopularniejszego rozwiązania do mieszkań.
Bardzo ważną rzeczą przy wyborze klimatyzacji jest jej dobór, ale o tym dzisiaj nie będę mówił. Dzisiaj powiemy o rzeczy kolejnej, która jest taka fundamentalna przy montażu klimatyzacji w naszym pomieszczeniu, czyli o umiejscowieniu jednostki wewnętrznej. Nasze klimatyzatory występują w różnych odsłonach, ale sprawy designu nie są najważniejsze, aby jednostka pracowała poprawnie. Warto skupić się na tym, gdzie ją umiejscowimy. Jednostki występują w różnych rozmiarach, różnych wysokościach, chociaż to jest akurat zbliżone. Natomiast umiejscowienie jednostki, rzecz kluczowa. Na pewno nie chcemy doprowadzić do sytuacji, w której powietrze wieje na nas, albo też jest zamontowane gdzieś w rogu pomieszczenia, gdzie tak naprawdę rozpływ tego powietrza nie jest satysfakcjonujący. Kolejną ważną rzeczą przy instalacji naszej jednostki jest to, znowu, gdzie ją zamontujemy, czyli czy będziemy mieć swobodny odpływ skroplin, czy będziemy musieli tam zastosować dodatkową pompkę skroplin. Oraz też warto zwrócić na to uwagę przy nowym budownictwie, przy starym budownictwie, jaka jest konstrukcja ściany. Czy właściwie jest to odpowiednie miejsce i w tym zazwyczaj pomoże nam instalator. Jak wiemy, odległość ma znaczenie, ale nie o wszystkich odległościach będę mówić. Skupmy się na dwóch. Jest to odległość pomiędzy jednostką wewnętrzną i zewnętrzną, gdyż ona nie może być zbyt duża, aby nasze urządzenie pracowało poprawnie, oraz warto zwrócić uwagę na to, aby nasza jednostka nie była zamontowana zbyt blisko sufitu, aby ta odległość od sufitu to było te dziesięć do piętnastu centymetrów, aby klimatyzator mógł świeże powietrze swobodnie zaciągnąć. Oczywiście możemy tutaj wyszczególnić wszystkie aspekty, które są ważne przy montażu klimatyzacji. Kamera przyjmie wszystko, natomiast to instalator, to jest osoba, do której powinniście się zwrócić. Są to osoby z największą wiedzą, jeśli chodzi o to, jak te jednostki montować, gdzie one powinny być, właśnie takie rzeczy jak skropliny. Czasami nas to zastanawia, o co chodzi z tym odpływem skroplin, jaki on będzie poprawny. To instalatorzy znają odpowiedź na to pytanie. Oni też korzystają z dobrej jakości materiałów, tym też nie musimy się martwić i to do nich warto zapukać, aby dowiedzieć się więcej. Okej, no to mamy dobrą klimkę, dobre materiały i dobrego instalatora. To kiedy wiemy, że ta instalacja jest wykonana poprawnie? Wtedy, kiedy klient jest zadowolony, ale tak całkiem serio. Zwróćmy uwagę jeszcze na trzy rzeczy. Nawet po wykonanym montażu warto zwrócić uwagę jeszcze raz na odległość między jednostką wewnętrzną i zewnętrzną, ponieważ kiedy te jednostki są zbyt daleko od siebie, klimatyzator może nie dać rady, a być może wystarczy dobić do niego czynnika. Jeżeli one są za blisko, klimatyzator da sobie radę, może i za dobrze i wtedy nam może czynnik podlewać sprężarkę, a tego byśmy nie chcieli. Dodatkowo jeszcze te dwie rzeczy są bardzo blisko naszej jednostki wewnętrznej.
Czyli to, gdzie umiejscowione są śrubunki. Ważne, żeby one nie były w ścianie, ponieważ później, jeżeli coś z tą klimką będzie się działo, jeżeli będzie jakaś nieszczelność, nie możemy się do nich dostać. I też warto zwrócić uwagę, czy ciągłość izolacji termicznej jest zachowana, aby nam nie wykraplała się wilgoć.
Dobra Wojtek, wszystko brzmi prosto, ale tak z czystej ciekawości. Czy coś przy takiej instalacji może pójść nie tak?
Generalnie nie. Jak sam wiesz, miliony klimatyzatorów na całym świecie działają i nie ma z nimi żadnego problemu, nawet jeżeli jakaś jedna drobna rzecz jest źle zrobiona. Ale jeśli chodzi o takie pff, ciekawe historie, to właściwie tylko dwie przychodzą mi do głowy. Jedna jest to sytuacja, w której tak naprawdę klient nie wiedział, czy dzwonić po egzorcystę, czy po instalatora, ponieważ jego klimatyzator, wirnik w jednostce wewnętrznej kręcił się cały czas sam, niezależnie od tego, czy był podłączony do prądu, czy nie. Tutaj odpowiedź była bardzo prozaiczna. Okazało się, że jest to bardzo szczelne mieszkanie, a otwór pod klimatyzatorem nie był odpowiednio zapianowany i podczas włączania okapu poruszała się właśnie ta turbinka i tak straszyła w nocy naszego klienta. Druga taka historia, w której to serwisanci pojechali do klimatyzatora i po pół godziny poszukiwania go w mieszkaniu, bo niestety właściciela mieszkania nie było, otworzyło im dziecko, nie znaleźli klimatyzatora. Co się później okazało? Klimatyzator był zabudowany w szafie. No domyślam się, że było to później na, na prośbę klienta i być może chciał coś w tej szafie chłodzić. Natomiast no, wtedy klimatyzator nie będzie działać poprawnie, ale nic więcej z takich historii nie przychodzi mi do głowy. A może Ty masz jakieś zabawne doświadczenia albo historie związane z klimatyzacją? Koniecznie podziel się nimi w komentarzu.
No dobra, jednostka wewnętrzna zamontowana, czas przenieść się na zewnątrz. Tu masz film.